Magda Gorożankin-Masłocha, zapraszam na audycję samorządową miasta Skierniewice, a dziś mam przyjemność rozmawiać z przedstawicielkami Urzędu Miasta Skierniewice, panią Barbarą Widulińską. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I panią Anią Rychlewską. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Październik za oknem naprawdę chciałabym, żeby był złoty, słoneczny, piękny i ciepły. Pogoda ma inne plany, ale w Skierniewicach październik jest intensywnie różowy, a to za sprawą akcji Jak dbam, tak mam, do której już siódmej edycji się zbliżamy. I na początku chciałam zapytać o to, co dały nam poprzednie edycje, 6 edycji, zarówno w kontekście wymiernym, czyli badania, ale i niewymiernym, bo to są też relacje, spotkania, o których my, mieszkańcy Skierniewic, często nie wiemy, a do pań zawsze wraca informacja zwrotna.
Po pierwsze, proszę Państwa, na zdrowie. Pogoda jest zawsze. Więc rzeczywiście październik po raz siódmy jest październikiem różowym w Skierniewicach. I to bardzo cieszy, że akcja Jak dbam, tak mam się rozwija, że ciągle funkcjonuje. A co najważniejsze, że świadomość pań razem z naszą akcją rośnie. I to rośnie bardzo, więc bardzo z tego się cieszymy. Takimi wymiernym pozytywnym efektem jest to, że przebadaliśmy w tym czasie niemal 1,5 tysiąca pań. Ogromna ilość. I należy się cieszyć z tego, że zdecydowana większość pań dostała wyniki i są zdrowe. Były też panie takie, których diagnostyka powinna iść w dalszym ciągu i poszła, i badania kolejne. Więc to też świadczy o tym, że jak ważne są te badania, jak ważna jest ta akcja, bo ocalenie każdego zdrowia i życia jest bardzo, bardzo ważne, a to jest właśnie taki wymierny efekt tych działań. Co do takich rzeczy związanych z samą psychologią kobiet, ze świadomością, ze spotkaniami, z empatią, tu można by było wymieniać mnóstwo rzeczowników i przymiotników, ale tak naprawdę kobiety w Skierniewicach stały się o wiele bardziej świadome i w takich kontaktach, w rozmowach z koleżankami, z mamami, z córkami, nawet z babciami. Pamiętajmy, że rak piersi, ale w ogóle nowotwór dotyka coraz młodszych kobiet. Więc to jest bardzo ważne, żebyśmy jakby otaczały tą akcją coraz szersze spektrum dziewczyn i kobiet w każdym absolutnie wieku.
I to się dzieje, bo na przestrzeni tych 6 lat, bo na razie mówimy do 6. edycji, 7. przed nami, ta akcja pięknie ewoluowała, bo nie skupiamy się tylko na starszych kobietach, do których trzeba trochę więcej przemawiać, bo jest taki stereotyp, a już mam taki wiek, to nie warto się badać. Nie wiem, to jestem spokojniejsza. Przeszliśmy też do bardzo młodych kobiet, chociażby w ubiegłym roku, jeśli dobrze pamiętam, kiedy mamy spotkanie wśród uczniów szkół, nie tylko dziewcząt młodych, ale i chłopaków, którzy, jak się okazuje, też się bardzo angażują w tą akcję.
Dokładnie. Ja bym powiedziała nawet, że październik to jest takim gorącym czasem właśnie, takim przebudzeniem, kiedy pojawia się logo akcji Jak dbam, tak mam i róż, to wtedy zaczyna się ten gorący moment. Chcę przypomnieć, że badania profilaktyczne zaczynają się od 18 roku życia i sama osobiście przez całą edycję każdej akcji zapisuję pacjentki na badanie USG piersi. I chcę powiedzieć, że faktycznie, co jest niesamowite, coraz młodsze kobiety się zgłaszają, zapisują się na te badania, po prostu bo chcą, bo mają już tą świadomość i czy to 25 lat, czy 18, czy 20, proszę Państwa, to już w tym momencie nie ma tej różnicy, która jeszcze była 6 lat temu, że raczej trzeba było dotrzeć do tych bardziej świadomych, takich starszych kobiet. Tutaj młodzi ludzie bardzo angażują się w swoje zdrowie, w profilaktykę, chcą się badać i bardzo chętnie się zgłaszają.
Tu mówimy o badaniach, które są dofinansowane przez Urząd Miasta Skierniewice. Przez ten czas jest ich prawie 1500, ale ta akcja spowodowała też, że kobiety nie tyle czekają na bezpłatne badania i jak ich nie ma, to znaczy, że nie przebadam się, bo nie ma badań, tylko mają już tą świadomość, że trzeba się umówić, można odłożyć kwotę na prywatne badanie, można też iść po skierowanie, wyczekać to swoje, tak? Ale zrobić to badanie nie patrząc na innych, nie oglądając się. I chyba ta akcja, śmiem tak twierdzić, że przełamała wiele tematów tabu. I dzisiaj nie jest wstydem zapytać się, przebadałaś się?
Pewnie, że tak, oczywiście, bo tak naprawdę, <clears throat> tak jak Ania powiedziała, jeszcze 6 lat temu trudno było znaleźć panie, które chciałyby się badać. Teraz bez względu na to, czy to jest USG piersi, czy to jest mamografia, tak naprawdę jak rozmawia się z kobietami, a my tych rozmów przeprowadzamy naprawdę bardzo dużo, to rzadko już zdarza się pani, która mówi, a może w przyszłym roku, może za 2 lata, a może niekoniecznie, bo właśnie może się okaże, że mi coś wykryją i co ja z tym zrobię. Raczej kobiety już teraz po tych 7 latach zdecydowanie są bardziej świadome i to naprawdę cieszy. Tu Ja zawsze mówię, że ogromne podziękowania dla prezydenta miasta, pana Krzysztofa Jażdżyka, za to, że zechciał wejść w taką akcję, że miasto może finansować takie badania, bo każde zdrowie i życie kobiety jest bardzo ważne. Więc im więcej przebadamy, im więcej będziemy mówić o tym, pokażemy się na różowo, rozmawiamy z paniami w domu, w pracy, gdzieś tam na ulicy, w sklepie czasem, jak chodzimy w tych koszulkach, które właśnie widać, to ktoś mówi, a ja wiem, to ta wasza akcja, to badacie piersi. No tak, więc już są rozpoznawalne, już nikt nie musi mówić, a co ty masz za koszulkę, a co to jest w ogóle. Nie, absolutnie, już wszyscy wiedzą, że to jest akcja Różowy Październik, jak dbam, tak mam. Na ratuszu wisi ogromny po raz kolejny baner różowy, więc nie ma chyba nikogo w Skierniewicach, kto nie wiedziałby, co to jest za akcja.
Intensywność tego koloru myślę, że też przyciąga, a jednocześnie jest takim symbolem, że to nie jest akcja blada, taka, której nie widać w mieście, taka, gdzie trzeba się naprawdę nachodzić i naszukać, żeby ją znaleźć. Zwłaszcza też, że w ciągu tych 6 lat, teraz 7. edycja, byłyśmy naprawdę w różnych miejscach. Byłyśmy w hali sportowej Ośrodka Sportu i Rekreacji, byłyśmy w Centrum Kultury, no ale teraz, w tym roku, mamy okazję spotkać się znów w nowych miejscach i chociaż rynek miejski jest miejscem bardzo dobrze znanym, to ma swoją nową, zazielenioną odsłonę, która pewnie będzie też zaróżowiona, ale też ufam, że i złote liście się pojawią.
Tak, proszę Państwa, już 18 października o godzinie 11 zapraszamy właśnie w centrum naszego miasta na rynek przed ratuszem odbędzie się happening, czyli będziemy wspólnie dalej edukować się i namawiać do tej profilaktyki, żeby jeszcze było nas więcej tych kobiet świadomych, które miesiąc październik będzie tym miesiącem, że zapiszemy się na badania, że to będzie ten symbol różowego października. Także serdecznie Państwa zapraszamy, a 24 o godzinie 17 zapraszamy do dworku Konstancji Gładkowskiej, gdzie będzie takie spotkanie, będą to spotkania intymne, ale dla grupy bardzo otwartej. Będzie spotkanie serc, gdzie zaprosiliśmy na rozmowę kobiety, które też wychodzą ze swojej strefy komfortu, ponieważ są chore onkologicznie, więc można będzie porozmawiać, będzie można zapytać. Zaprosiliśmy również psychoterapeutkę i specjalistę do spraw rodziny, która opowie nam takim pozytywnym okiem o aspektach choroby onkologicznej.
I zapraszamy również na warsztaty kreatywne, gdzie będziemy piękne tworzyć symboliczne kwiaty, które są też symbolem odnowy. Oczywiście będzie towarzyszył zdrowy poczęstunek, także bardzo Państwa serdecznie zapraszamy z przyjaciółkami, z rodzinami, z mężczyznami, z partnerami, bo jak wiemy, choroba dotyka całych rodzin.
Co ważne, te wydarzenia były, są i ufamy, że będą bezpłatne. To znaczy, że wstęp ma każdy, a nie tylko wybrane panie, wybrane osoby i nie dzwonimy po kątach, ej, przyjdź, bo będzie spotkanie, tylko mówimy o tym otwarcie, przyjdź, bo to jest dla ciebie.
Tak jest. To są wszystko wydarzenia dedykowane kobietom, ale tak jak Ania powiedziała, kobietom z mężami, z partnerami, bo często jest tak, jak mówiły nasze kochane Amazonki, że to właśnie partner, mąż wyczuwał u kobiety niepokojące symptomy, czyli gdzieś tam guzy w piersi. Więc bardzo ważne, żeby również panowie wiedzieli, jak do tego podejść. A nasze Amazonki oczywiście na rynku w każdym punkcie też pokazują na fantomach, w jaki sposób wykryć guza piersi. I wcale nie jest to takie oczywiste, wcale nie jest to takie proste. Rzeczywiście trzeba się troszkę tego nauczyć. Tutaj też ukłon do naszych Amazonek, które chodzą i po klubach seniora, i po firmach w Skierniewicach i też edukują panie, ale również panów, jeśli chodzi o wykrywania raka piersi, a od 3 lat również raka prostaty i raka jąder. Więc bardzo, bardzo, bardzo ważne tematy, bardzo ważne kwestie. I tam, gdzie pojawiają się skierniewickie Amazonki, warto podejść, warto sprawdzić, jak badanie powinno przebiegać.
Ta akcja Jak dbam, tak mam mocno inspiruje. Nie tylko kobiety, ale i mężczyzn, bo śmiem twierdzić, że panowie trochę pozazdrościli Jak dbam, tak mam i zaraz będzie listopad i akcja Movember. Więc mamy nadzieję, że tak jak panie są chętne do udziału w tych spotkaniach, tak i panowie przełamią swoje jakieś wewnętrzne bariery, że może nie wypada, co koledzy powiedzą. Nam zajęło to, no powiedzmy, 6 lat. Dzisiaj już jesteśmy świadome jako mieszkanki, jako kobiety i chętnie w tym uczestniczymy. Liczę na to, że panom troszkę szybciej to przyjdzie i też nie będą się już bali, a chętnie brali udział w akcjach zarówno Jak dbam, tak mam, jak i Movember. O wszystkich tych akcjach będziemy mówić oczywiście na 88,6 FM. Ja na koniec jeszcze zapytam, jak można dołączyć do tej akcji, żeby ją rozpromować? Bo też pojawiają się w mediach społecznościowych zdjęcia różnych osób z różowymi tabliczkami mówiącymi o profilaktyce. Czy jakoś do tej grupy można dołączyć? Coś można zrobić?
Proszę Państwa, oczywiście można z nami być 18 Października. Zapraszamy. Jeżeli ktoś nie ma koszulki, takie koszulki będzie można nabyć podczas happeningu, ale zapraszamy w kolorze różowym, w barwach, w czapce, z balonem, z chorągiewką, z czym sobie tylko Państwo życzycie. Zapraszamy, żebyście się z nami połączyli, że to będzie taki symbol wsparcia, ale nie tylko akcji, ale właśnie osób chorych i onkologicznie i zaproszenie swoich właśnie bliskich osób do tego, żeby się badały, bo właśnie ten kolor w październiku jest tak bardzo istotny, ważny i z czym się spotykamy się w dniu codziennym, kiedy się na ratuszu pojawia baner, to jest właśnie taki sygnał, aha, Skierniewice się odpaliły na różowo, czyli kobiety traktują już ten aspekt jako muszę zapisać się na badanie i to jest przepiękne. Także możecie Państwo dołączyć do nas tak naprawdę w każdym momencie. Przeprowadzamy, tak jak tutaj pani Basia powiedziała, mnóstwo rozmów, takich indywidualnych. Akcja trwa cały rok, także jeśli czujecie Państwo taką potrzebę, zawsze zostaniecie wysłuchani, wsparci, ponieważ te kontakty wśród i skierniewickich Amazonek, i osób, z którymi na co dzień mamy kontakty, zawsze mogą pomóc. A nie wiadomo kto, kiedy i w jakim momencie.
Zresztą teraz Państwo widzicie pewnie na profilach facebookowych takie osoby, które stoją z tabliczką wspieram akcję Jak dbam, tak mam. Zawsze można do tego dołączyć, do takiej akcji i oznacza to też, że te stowarzyszenia, firmy, ludzie czy osoby fizyczne solidaryzują się i wspierają tą akcję. Jeżeli ktoś zechce zrobić sobie zdjęcie, mamy takie tabliczki, można sobie zrobić zdjęcie i wrzucić na swój profil. Będziemy wiedzieć już wtedy, że jesteście z nami.
I można oznaczać zarówno i hashtagiem, jak i profil facebookowy Jak dbam, tak mam.
Tak jest.
A my całym sercem wspieramy akcję, głosami swymi też, więc 18 października na pewno spotkamy się na rynku miejskim. Państwa też do tego gorąco zachęcamy, a ja dziś pięknie dziękuję za rozmowę. Przypomnę, że moimi i Państwa gośćmi były pani Barbara Widulińska i pani Ania Rychlewska z Urzędu Miasta Skierniewice. Dziękuję.
Dziękujemy.